Siemanczko widzowie, z tej strony Swixi i się bardzo cieszę, ponieważ dzisiaj odblokuję nowego zadymiarza, czyli Kita! Jak widzicie, brakuje mi nawet nie wiem ile, ale bardzo mało, więc teraz sobie to zrobimy, bo zostawiłem specjalnie wszystkie kredyty. I dobra, przejdźmy sobie na początek. Jak mam wszystko odebrane? What? Dobra. 100. 100. 100. 100. 100. 100. 100. 100. 100. Mi nie starczy. No brakuje mi.
Thrilled to be here.
47. A walić to kupuję. Mamy kita, widzowie! Woohoo! O nie, no utraciłem połączenie. Dobra, jestem. Mamy kita. Już, widzowie, właśnie na moim koncie. I właśnie sobie dzisiaj nim zagramy. Kitek, kitek, kitek. Mamy. Tutaj mamy kita.
Don't start believing.
W ogóle patrzcie mój stan konta. 22 tysiące. Tutaj 4 tysiące. Ile ofert mi się pojawiło tutaj? Może nick zmienię? Może? Na razie tego nie robimy. Więc odbieramy to. I nie odbiorę kredytów? Nie. Lecz kupię Maisie. Ponieważ bardzo lubię tego zadymiarza. No kurde, czemu ja... O, po raz 20 po prostu. Maisie, Maisie, Maisie. Mój kolega mówi na nią Melisa. Więc odblokowywujemy dzisiaj drugiego zadymiarza. I będziemy wbijać 35. rangę na kicie. Będą party oczywiście z tego. Więc idźmy i otwórzmy też... Nie, tego nie będziemy odbierać. To może na kolejny raz. Więc tak, może na początku skina do kita kupimy. Więc też nie wiem, możemy poczekać, ale nie, ja kupię.
Where did that small red dot go?
Kurde, nie wiem, czy kupić. No bo ładny jest ten skinek. A no nie, no poczekajmy, poczekajmy. I tak, kupujemy. Boom. Kupione, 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 kupione. Czekam na Hypercharge'a do niego.
I 11 moc. Patrz, ile straciłem. Dużo, cholernie dużo. Pierwsze kupimy sobie karton. 1000. Wyposażenie. W ogóle pokażę wam najlepiej, co kupić. Opłaca się tutaj kupić chyba... Tutaj się opłaca kupić obrażenia 15%. Dziękujemy. Gwiezdną moc to będzie to. A wyposażenie to będzie chyba albo to, albo to. Więc to się to kupię. I tak na razie wygląda najlepszy kit. Więc jestem bardzo zadowolony. Przetestujmy w ogóle, jak się nim gra. I wstawmy od razu jeszcze kita. Pyk. Ustawmy mordeczki. I spróbujmy pierwszą rundę. To będzie takie oro kitem. Po prostu widzowie. Dlaczego ja tak nisko siedzę? No. Dobra. Gram duo. Teraz można grać. Bum, bum, bum. Widzicie. Jakie to jest oro kitem.
I smell tuna?
Teraz kurde jeszcze 200%. 200% skuteczniejsze są kostki teraz dla mnie. Więc widzowie. Jest oro. Z tym. Żartowałem, haha, do widzenia. <laughs> Wygraliśmy.
Brąz czy pomieszałaś sobie?
Bum.
A ja, co ty ubierasz?
Mamy.
A ja nic, ty ciebie nie.
Hello, hello, hello. Teraz powinien być Star Dropik chyba. Ale jak mi, nie no, grę mi znów wywaliło chyba. Widzowie, tak myślę. Czemu? Nie wiem, ale czekajcie. Na szczęście mi nie wywaliło gierki. <coughs> Mi się bardzo cieszę ogółem.
A ja sobie wzięła tą taką sukienkę, co mam. Zieloną, to kupiłam sobie
Ogólnie i na razie nie chcę dobierać tego legendarnego Star Dropa. I powinno mi starczyć na Maisie na 11 moc. I jakie ty masz przebrania? Aha, jakieś gówno takie. No powinno mi starczyć na Hypercharge'a, ale zobaczymy jeszcze później, jak się tym gra. I wbijmy sobie na początku, nie wiem, piątą rangę na nim. Jest podobno bardzo mocny na Brawlballa. I widzowie w ogóle, podobno Ogółem. Pa! Pa, ha, ha, ha. Ogółem Supercell chce dodać do Brawl Starsa tego basketball. W sensie basket brawl. Bo robili licy to. What? What? Czekajcie, nie wiem, bo mi grę się sklaczowała i nie wiedziałem, gdzie ja jestem. No kurde, no. Jak widzowie się spodziewaliście, utraciłem połączenie. Ale jesteśmy już w grze. Bir, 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 bir. Dobra.
Let's get physical. Physical.
Eldorados, Lados, Lados. Eldorados, Lados, Lados. Eldorado, Lados. Typ jest tak. Nie wiem, ja muszę grać akurat stickiem. Really, boy. Pan tutaj gdzieś.
Bounce and bounce. Now it's personal.
Thank you, bro. A! That's zabiłem. Jestem mocnym kitem.
You are stuck with
That's thank you, bro. Dobra, tu jesteś. Co? Kurde, mało brakuje.
Cat's out of the bag.
I jest. Zobaczmy z losowego Star Dropa, co nam wypadnie. Bum, bum, dobra, z rzadki, wiadomo. Jakieś punkty mocy, nie. Trochę, trochę, trochę. Co jest? Jak chcecie, żebym Bula ulepszył na 11 moc lub Maisie, to oczywiście wpiszcie.
I smell tuna.
Ja. Najbardziej lajkowany komentarz będę. Zrobię to oczywiście. I jak napiszecie jakiś fajny komentarz, to oczywiście przypnę wam serduszko. Hejtów nie liczę. Dobra, mamy już tego. Mógłbym skoczyć na ciebie.
Feline.
Ja mu im teraz zrobię to w sensie obrażenia. Dead, zabiłem.
Claws are out. Free tasteless.
Dzięki.
Have waited all
Ale jak mam 11 tych kubełków, on nie wie, gdzie ja jestem, to ja może ucieknę na razie.
this moment.
Nice! W ogóle zbagowałem się. Ten kit jest tak OP, że po prostu... Jak teraz wygram tą rundę? Wow! Raczej mi już nie podskoczy. No. O 100 kredytów do max. Co będę miał po max? Ała, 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 ała. Wow! To są chyba wszystkie nie. Ej, właśnie, co tu mogę... Dzięki temu, że odblokowałem kita, mogę blokować... Kurde. No co jest? Kruka, Leona, Amber lub Meg. Więc nie wiem, co odblokować. No ja nie wiem, też nie wiem, napiszę w ogóle mix. Ja się dzieje, jestem tak ogółem jestem zmęczony po wczorajszej imprezie. W ogóle widzicie po mnie, bo się plącze mi się język. Na Instagramie zrobię ankietę i zobaczymy po prostu, na co będzie najwięcej głosów. I tą legendę wybiorę. I prawdopodobnie też ulepszę ją na 11 moc i hiperdoładowanie.
Oh, come on, let me show you how it's done. Oh, come on, let me show you how it's done.
Dzień dobry, dziękuję. Tobie też. Dziękuję. Kitem.